W wojnie na Ukrainie bitwa o Donieck toczy się od miesięcy i jest wyczerpującą wojną na wyniszczenie. W tej bitwie giną dziesiątki ludzi po obu stronach, jednak żadna nie zyskała przewagi. Coś się zmieniło. Ukraińskie siły nie tylko bronią już linii frontu, ani nie oddają jej stopniowo Rosjanom. Przełamują front i odzyskują kraj. Wieś po wsi, miasto po mieście. Oto jak Ukraina przełamuje rosyjskie linie obronne i przechyla szalę zwycięstwa na swoją stronę. Najnowsze doniesienia potwierdzają, że Ukraina wyzwoliła kilka wiosek w strategicznie ważnym korytarzu Pokrowsk-Dobropilia, zadając rosyjskim siłom katastrofalne straty. Tu nie chodzi tylko o odzyskanie kilku wiosek. Obecna strategia Ukrainy polega na zdobyciu przewagi w kluczowym momencie, kiedy cały przebieg wojny, a być może także warunki ewentualnego porozumienia pokojowego, wiszą na włosku. Podczas wyzwalania wioski Suchecka osiemdziesiąta druga Samodzielna Brygada Desantowo-Szturmowa Ukrainy walczyła z niewielkimi rosyjskimi siłami patrolującymi ten teren. Zginęło czterdziestu czterech rosyjskich żołnierzy, ośmiu rannych, dziewięciu poddało się. Dowództwo ukraińskie określiło operację jako błyskawiczną i bezkompromisową, w przeciwieństwie do wielomiesięcznych działań Rosji, które przyniosły niewielkie zdobycze terytorialne. Zwycięstwo w Sucheckiej nie jest odosobnionym przypadkiem. W październiku Ukraińcy odbili kolejną wieś, trzydzieści dwa kilometry na północ od Pokrowska. Po rosyjskim natarciu na siedem mil na początku sierpnia Ukraina odzyskała już dziewięć wiosek w tym rejonie, a kolejne dziewięć zostało oczyszczonych z rosyjskich grup dywersyjnych. Każda odzyskana wieś to kluczowy element ukraińskiej architektury obronnej, zwiększający jej skuteczny zasięg i odbierający Rosji ważne miejsca do przygotowania przyszłych ataków. Prawdziwa skala ukraińskiej kontrofensywy ujawnia się dopiero w szerszym obrazie operacyjnym. dwudziestego szóstego października siły ukraińskie wyzwoliły siedemdziesiąt dwa mile kwadratowe terytorium i oczyściły dziewięćdziesiąt cztery mile kwadratowe sektora Pokrowsk z Rosjan. Dla porównania wyzwolono obszar wielkości Waszyngtonu, Dystrykt Kolumbii, w dziesięć dni, a przez cały ten czas straty ludzkie wśród rosyjskich sił były druzgocące. W ciągu dziesięciu dni ukraińskie wojsko informuje o wyeliminowaniu tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć żołnierzy wroga, zabici, ranni, pojmani i zniszczeniu siedemdziesiąt pięć jednostek sprzętu wojskowego. Patrząc na cały dwumiesięczny okres od dwudziestego pierwszego sierpnia, gdy Ukraina zaczęła stabilizować ten sektor, liczby są naprawdę oszałamiające. Zgłoszono ponad piętnaście tysięcy siedemset rosyjskich strat oraz zniszczenie tysiąc trzysta sześćdziesiąt cztery jednostek uzbrojenia i sprzętu. To więcej niż niektóre kraje mają w całych swoich armiach. Jeśli chodzi o sprzęt, siły ukraińskie podobno zniszczyły trzydzieści sześć rosyjskich czołgów, sto dwadzieścia jeden opancerzonych wozów bojowych, sto sześćdziesiąt dwa systemy artyleryjskie, pięć wieloprowadnicowych, wyrzutni rakiet, czterysta czterdzieści siedem pojazdów, pięćset dziewięćdziesiąt dwa motocykle i kłady, a także jeden pojazd specjalnego przeznaczenia. Ostatni punkt jest godny uwagi, ponieważ motocykle i kłady są częścią desperackiej próby Rosji wykorzystania tanich pojazdów cywilnych do przemieszczania piechoty, ponieważ transport opancerzony okazał się zbyt drogi lub nieskuteczny. W coraz bardziej zdominowanej przez drony wojnie ukraińskie siły zniszczyły cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć rosyjskich dronów w tym sektorze. Część tych strat sprzętu to rzeczy, po których Rosja nie podniesie się łatwo, jak na przykład czołgi. Chociaż raporty różnią się znacznie, niektórzy analitycy sugerują, że zdolność produkcyjna Rosji w zakresie czołgów wynosi około trzysta do czterystu czołgów rocznie. Liczby te uwzględniają produkcję nowych i modernizację starszych czołgów. Gdy niszczysz trzydzieści sześć czołgów w dwa miesiące na jednym froncie, a Rosja produkuje lub modernizuje około trzydzieści cztery miesięcznie, te straty mają strategiczne znaczenie. W Pokrowsku sytuacja jest nadal sporna, ale coraz stabilniejsza, bo dwudziestego piątego października prawie trzydzieści procent z stu osiemdziesięciu jeden starć na froncie dotyczyło tego miasta. Mimo że rosyjskim siłom udało się wprowadzić do miasta dwieście żołnierzy, są oni de facto uwięzieni w strefie śmierci. Trwają walki z użyciem broni strzeleckiej oraz intensywne operacje z wykorzystaniem dronów. Jednak ukraińskie działania kontrdywersyjne systematycznie udaremniają rosyjskie próby dalszego natarcia lub utworzenia umocnionych pozycji. Gdy rosyjskie siły próbują się umocnić lub przesunąć, ukraińskie drony i piechota szybko je namierzają i eliminują. W ostatnich dniach rosyjskie siły desperacko zwiększyły użycie pojazdów opancerzonych podczas operacji szturmowych. To wyraźna zmiana w stosunku do taktyki opartej głównie na piechocie, która okazała się bardzo kosztowna, ale ta zmiana przynosi równie fatalne rezultaty. Rosyjskie siły od dwudziestego do dwudziestego piątego października przeprowadziły czterdzieści jeden ataków z wsparciem opancerzonym na całej linii frontu. W rejonie Pokrowska, konkretnie tylko dwudziestego piątego października, ukraińskie siły zniszczyły jeden opancerzony pojazd bojowy oraz dwa motocykle w okolicach Pokrowska. Kolejny opancerzony pojazd bojowy pojawił się w okolicy Bałachan. Według niektórych źródeł prawie wszystkie rosyjskie pojazdy użyte w tych atakach zostały zniszczone. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego te ostatnie ukraińskie sukcesy są tak istotne, przyjrzyjmy się ponownie szerszemu, strategicznemu obrazowi. Pokrowsk i Dobropilia to kluczowe punkty obrony Doniecka, a ich los może przesądzić o kontroli nad regionem na dekady. Moskwa jasno zadeklarowała chęć całkowitego zajęcia obwodu donieckiego jako jeden ze swoich głównych celów wojennych. To wykracza poza zwykłą kontrolę nad terytorium i dotyczy bardziej powodów, dla których to robią. Wydobywanie zasobów i ludzi z tych terenów dla długoterminowych celów Rosji. Pełna kontrola nad Donieckiem umożliwiłaby Rosji ogłoszenie realizacji celu wyzwolenia Donbasu i rosyjskojęzycznej większości. Większość ludzi tam uważa się za Ukraińców pod względem kultury i narodowości. Dałoby to Putinowi zwycięstwo narracyjne, którego desperacko potrzebuje zarówno na arenie krajowej, jak i międzynarodowej, dodatkowo napędzając jego krajową propagandę. Jest też praktyczny militarny wymiar.
Przemysłowa infrastruktura Doniecka, mimo dużych zniszczeń, nadal ma dużą wartość ekonomiczną. Pełna okupacja zapewniłaby Rosji obronne granice zgodne z administracyjnymi, które rości przez nielegalną aneksję. Dla Moskwy Donieck to klucz do utrwalenia zdobyczy i zamrożenia konfliktu na własnych warunkach. Pokrowsk leży w centrum tych ambicji. Zachodni analitycy uznają Pokrowsk za bramę do najsilniej ufortyfikowanych terenów Ukrainy w obwodzie donieckim. Położony na skrzyżowaniu kilku głównych dróg zaopatrzeniowych, Pokrowsk posiada również regionalnie ważny węzeł kolejowy, który może zasilać cały Donbas od strony Ukrainy. Co gorsza, linie zaopatrzeniowe mogą działać też w drugą stronę. Jeśli rosyjskie siły zdobędą Pokrowsk, łatwiej oczyszczą resztę Doniecka. To może umożliwić postępy w stronę Dniepru i Zaporoża oraz odzyskanie przez Ukrainę kontroli nad południowym wschodem. Dlatego Rosja rzuciła wszystko na Pokrowsk. Chociaż linia frontu na Ukrainie ma ponad sześćset mil, około połowa ostatnich ataków koncentrowała się na kierunkach Pokrowsk-Kurakowa. Wcześniejsza analiza map wojskowych udostępnionych przez Deep State w sierpniu sugerowała, że Rosja zamierzała oblec Pokrowsk, otaczając go z trzech stron – północy, południa i wschodu. Trwające próby sabotażu i infiltracji to tylko kolejny sposób, w jaki Rosja próbuje zdobyć przyczółek w mieście, podczas gdy ostatnie wyzwolenia wiosek bezpośrednio przeczą tej taktyce. Spójrzmy teraz, dlaczego Pokrowsk i Dobropilia są kluczowe dla ukraińskiej obrony. Można powiedzieć, że te miasta są mnożnikami siły, które rozszerzają operacyjne możliwości Ukrainy na cały region. Dobropilia, dwadzieścia jeden kilometrów na północ od Pokrowska, to kluczowy północny punkt ukraińskiej obrony. Kontrola Dobropilii umożliwia Ukrainie zasięg artylerii i dronów nad ważnymi autostradami i liniami kolejowymi potrzebnymi Rosji. Atak na Pokrowsk bez zdobycia Dobropilii. Zdolność Ukrainy do zagrażania rosyjskiej logistyce i posiłkom upada, zamieniając Pokrowsk w odizolowaną twierdzę, którą można powoli dusić. To nie tylko kwestia geografii. Pokrowsk-Dobropilia razem tworzą w zasadzie wzajemnie wspierającą się strefę obronną. Artyleria w Dobropilii może ostrzeliwać okolice Pokrowska, a siły w Pokrowsku wspierać Dobropilię. Dzięki temu powstają nakładające się pola ostrzału, co znacznie zwiększa koszty rosyjskich ataków. A dworzec kolejowy w Pokrowsku jest szczególnie kluczowy. Może szybko transportować wojska, amunicję, paliwo, sprzęt i zaopatrzenie medyczne do większości Donbasu. Utrata węzła kolejowego w Pokrowsku znacznie pogarsza zdolność Ukrainy do obrony Doniecka. Dostawy, które wcześniej zajmowały godziny koleją, nagle wymagają dni ciężarówkami po drogach nieustannie ostrzeliwanych przez rosyjską artylerię i drony. Tak więc, dopóki Ukraina utrzymuje zarówno Pokrowsk, jak i Dobropilię, zachowuje zdolność do prowadzenia działań zbrojnych w całym Doniecku. Tymczasem operacje dronów mogą sięgać głębiej na terytorium kontrolowane przez Rosję, a artyleria może przerywać rosyjskie linie zaopatrzenia. Systemy walki elektronicznej mogą zakłócać rosyjską łączność na większym obszarze.
W ten sposób Pokrowsk i Dobropilia skutecznie rozszerzają ukraińską strefę obronną na cały region, uniemożliwiając Rosjanom konsolidację kontroli. Utrata jednego miasta może szybko prowadzić do utraty kolejnego i całego regionu. Dlatego Rosja gotowa była poświęcić wielu żołnierzy, by zdobyć Pokrowsk, a Ukraina równie zdeterminowana, by utrzymać to miasto. Ostatnie doniesienia o Rosjanach podchodzących pod Pokrowsk są druzgocące dla narracji o ukraińskiej obronie. To dowód coraz większej desperacji Ukrainy, która nie chce okazywać słabości. Jednocześnie pokazuje to, jak ważna jest każda wioska w tym rejonie. Każde zwycięstwo ma ogromne znaczenie. Rosyjskie wojska zmieniają taktykę i wycofują się, co odciąża ukraińskie siły zbrojne. Niedawne wyzwolenie Suchieckiej Kuczerowi, jak i innych wiosek, pokazuje również zdolność Ukrainy do wykorzystania letniej porażki Rosji. Każda odzyskana wieś to teren, za który Rosja zapłaciła wysoką cenę, a który utraciła, gdyż ofensywa Moskwy zakończyła się przed osiągnięciem celów. Rosja naciskała zbyt mocno, posunęła się za daleko, przy niewystarczających siłach i teraz patrzy, jak jej zdobycze znikają pod ukraińską presją. To, co czyni to szczególnie druzgocącym dla Rosji, to moment, w którym się to dzieje. Te straty następują w momencie, gdy Moskwa desperacko potrzebuje pokazać postępy, a nie niepowodzenia. Letnia ofensywa miała przesądzić o wszystkim. Zamiast tego zamieniła się w kolejną rosyjską porażkę, którą Ukraina teraz wykorzystuje jako impuls do własnych działań. To znajduje odzwierciedlenie w szerszej geopolityce związanej z kontrolą nad Donbasem lub jej brakiem. Ich najnowsza innowacja, drony, pomaga Ukrainie wykorzystać ten impuls. Produkcja dronów na Ukrainie wzrosła o dziewięćset procent w ciągu ostatniego roku. Miesięczna produkcja wzrosła z dwudziestu tysięcy dronów latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do dwudziestu tysięcy obecnie. I to nie są tylko te same stare drony F P V, które widzieliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ukraina tworzy coraz nowocześniejsze systemy, w tym drony sterowane światłowodowo odporne na rosyjską walkę elektroniczną, systemy sterowane przez sztuczną inteligencję, które mogą działać autonomicznie, oraz drony uderzeniowe dalekiego zasięgu, zdolne do atakowania celów na terenie samej Rosji. Ale co najważniejsze, Ukraina aktywnie produkuje większość dronów, które stały się kluczowym systemem uzbrojenia tej wojny. Rezygnując z zachodnich dronów, Ukraina częściowo uniezależniła się, nie tracąc zdolności obronnych. Dzięki temu NATO może dostarczać systemy oparte na przewagach technologicznych rozwiniętych zachodnich kompleksów przemysłowo-wojskowych, jak czołgi, artyleria, samoloty i systemy rakietowe. By wesprzeć boom produkcyjny i uniknąć rosyjskich ataków, Ukraina współpracuje produkcyjnie z krajami NATO. Rumunia, na przykład, ogłosiła plany wspólnej produkcji dronów obronnych z Ukrainą, które mają być wykorzystywane zarówno przez oba kraje, jak i innych sojuszników NATO. Dania zaproponowała, by ukraińscy producenci dzielili się swoimi możliwościami produkcyjnymi z Danią, a nie ograniczali je do swojego kraju. Dania zasugerowała, że Ukraina mogłaby sprzedawać zaawansowane drony i projekty NATO, wzmacniając gospodarkę i otrzymując sprzęt NATO w ramach wymiany zamiast darowizn czy pożyczek. Ta niezależność wzmacnia pozycję Ukrainy w każdych negocjacjach, ponieważ pokazuje jej zdolność do samodzielnego działania, umożliwiając Kijowowi kontynuowanie walki niezależnie od zewnętrznych nacisków politycznych. Spójrzmy teraz na rosyjską stronę równania, bo sytuacja robi się coraz bardziej ponura. Moskwa mierzy się z powiązanymi kryzysami siły roboczej, gospodarki i morale, które są nie do utrzymania. Zacznijmy od żołnierzy, a właściwie ich braku. We wrześniu Putin zarządził największy od dziewięciu lat pobór w Rosji, powołując sto trzydzieści pięć tysięcy mężczyzn w wieku osiemnaście trzydzieści lat. Stało się to po wiosennym poborze sto sześćdziesiąt tysięcy osób, największym od jesieni dwa tysiące jedenastego roku. Rosja planuje wprowadzić całoroczny pobór od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zastępując obecny sezonowy system. Ale te liczby odzwierciedlają desperację, a nie siłę. Pomimo zrekrutowania setek tysięcy mężczyzn, Rosja nadal boryka się z poważnymi niedoborami kadrowymi. Na froncie Rosja tak naprawdę nie potrzebuje ludzi, ponieważ w każdej chwili może rzucić na Ukrainę praktycznie milion żołnierzy. Rosji brakuje oddanych żołnierzy, którzy nie zdezerterują od razu, ani nie zginą podczas pierwszego ataku. Szacuje się, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z armii rosyjskiej zdezerteruje około siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy, czyli dziesięć procent sił na Ukrainie. czterdzieści jeden. Armia miała prawie osiem tysięcy dezerterów, czyli około pięćdziesiąt procent pierwotnego stanu. Rosja próbowała poprawić rekrutację, oferując coraz bardziej desperackie zachęty finansowe. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku żołnierze z Moskwy mogli otrzymać do siedemdziesięciu jeden milionów rubli w pierwszym roku służby, w tym dziewiętnaście milionów premii za podpisanie kontraktu i inne dodatki. To ok. osiemdziesiąt dwa tysiące dolarów według ówczesnego kursu, czyli niemal siedemdziesiąt procent oficjalnych dochodów prezydenckich Władimira Putina. W odległych regionach miesięczne pensje są ponad dwadzieścia cztery razy wyższe od średniej rosyjskiej, a premie za kontrakt to dwadzieścia dwa krotność minimalnej pensji. Ponad pięćdziesiąt regionów miało podnieść wypłaty za kontrakty wojskowe. Szybko rosnące premie wskazują na poważne braki kadrowe w wojsku, bo bez nich nie trzeba byłoby takich zachęt dla rekrutów. Wyższe wynagrodzenia są zagrożone przez budżet. Budżet Rosji na dwa tysiące dwudziesty szósty rok przewiduje spadek wydatków na obronę z stu trzydziestu pięciu bilionów rubli do trzynastu miliardów rubli. To pierwszy spadek od początku wojny, pogłębiony rosyjską inflacją osiem procent wobec marcowego maksimum dziesięć procent.
Realistycznie rzecz biorąc, te dane dotyczące inflacji są zniekształcone i nie odzwierciedlają prawdziwego obrazu gospodarki. Potwierdza to, że Putin zaplanował dodatkowe podatki na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Sugeruje to, że jeszcze więcej pieniędzy jest przekierowywanych z reszty budżetu na wojsko. Ale te pieniądze są przeznaczone dla żołnierzy gotowych do walki. Ci, którzy już odbyli swoją służbę, są poszkodowani. Rosja zmniejsza odszkodowania dla rannych żołnierzy i ich rodzin, by oszczędzać pieniądze. Wypłaty dla rodzin poległych i rannych żołnierzy oraz ich bliskich zmaleją z siedemdziesiąt osiem miliardów rubli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pięćdziesiąt osiem miliardów rubli. Finansowanie Funduszu Obrońców Ojczyzny, który wspiera weteranów, zostanie obcięte o ponad połowę, z trzystu czterdziestu siedmiu miliardów rubli do stu trzydziestu dziewięciu miliardów rubli, czyli stu siedemdziesięciu dwóch milionów dolarów. Pomyślcie, co to oznacza. Rosja podnosi wynagrodzenia walczącym mężczyznom, jednocześnie obniżając świadczenia dla poległych i rannych. Ta sprzeczność ekonomiczna jeszcze bardziej osłabi morale i rekrutację. To stwarza podatność, którą Ukraina chce wykorzystać. Rosja, zmagając się z kosztami utrzymania armii, może przez działania Ukrainy stanąć przed trudnym wyborem między liczebnością wojsk a stabilnością gospodarczą. Jednak aspekty ekonomiczne i przemysłowe bledną w porównaniu z geopolityką, co pokazuje spektakularny upadek planowanych rozmów pokojowych między prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki Donaldem Trumpem a prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Cztery dni temu Biały Dom ogłosił, że prezydent Trump nie planuje spotkania z prezydentem Putinem w najbliższej przyszłości. To ogromny cios dla strategii Putina. Po rozmowie telefonicznej szesnastego października Trump ogłosił spotkanie z Putinem w Budapeszcie w sprawie zakończenia wojny. Moskwa wyraźnie uznała to za okazję do zapewnienia sobie korzystnych warunków. Zawieszenie broni na obecnych liniach umożliwiłoby Rosji utrzymanie okupowanych terenów i pokazanie się jako strona dążąca do pokoju. Rozmowy załamały się niemal od razu po wstępnych dyskusjach sekretarza stanu Marco Rubio i rosyjskiego ministra Siergieja Ławrowa. Według wielu źródeł Ławrow jasno stwierdził, że Rosja nie zaakceptuje natychmiastowego zawieszenia broni i ponowił żądania większego terytorium, neutralności i szerszych gwarancji. Trump odpowiedział wymownie: nie chcę marnować spotkania ani czasu, więc zobaczę, co będzie. To stanowi znaczącą zmianę w stosunku do wcześniejszej retoryki Trumpa, która wydawała się faworyzować wywieranie presji na Ukrainę, by zgodziła się na ustępstwa terytorialne. Powodem tego jest to, że Putin mógł przeliczyć się ze swoimi możliwościami. Putin, nie okazując elastyczności w żądaniach terytorialnych i przedstawiając wojnę w maksymalistycznych kategoriach, przekonał Trumpa lub jego doradców, że Moskwa nie chce poważnych negocjacji.
Przywódcy europejscy i prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wydali wspólne oświadczenie, podkreślając, że zwlekanie Rosji dowodzi, iż Ukraina jako jedyna poważnie dąży do pokoju. Dla Ukrainy jest to strategicznie kluczowe. Putin zakładał, że może poczekać, aż wsparcie Zachodu dla Ukrainy wygaśnie, wynegocjować korzystną umowę z Trumpem i utrzymać osiągnięcia. Upadek szczytu w Budapeszcie sugeruje, że ta strategia nie działa. Każdy dzień, w którym wojna trwa bez rosyjskich postępów dyplomatycznych, to kolejny dzień, w którym Ukraina wzmacnia swoją pozycję militarnie i politycznie. Wszystko to wynika z faktu, że jedynymi realnymi propozycjami Trumpa, poza umową dotyczącą surowców, było jak dotąd zamrożenie wojny na obecnych liniach frontu jako punkt wyjścia do negocjacji. Ukraina nie może przyjąć tych warunków ze względu na trwającą wojnę. Zamrożenie konfliktu na obecnych pozycjach oznaczałoby, że Rosja okupowałaby ok. dwadzieścia procent Ukrainy, w tym sporą część Doniecka. To faktycznie nagrodziłoby rosyjską agresję, dało Moskwie czas na wzmocnienie kontroli, odbudowę sił i stworzyło zamrożony konflikt, który mógłby znów wybuchnąć w każdej chwili. Rosja jest gotowa do kolejnego ataku. Przywódcy europejscy wraz z Zełenskim sprzeciwili się temu stanowisku, wydając wspólne oświadczenie, w którym podkreślili, że pozostają wierni zasadzie, iż granice międzynarodowe nie mogą być zmieniane siłą. Sam fakt, że Trump proponuje takie rozwiązanie, stanowi strategiczne zagrożenie dla celów Ukrainy. Dlatego właśnie Ukraina tak mocno naciska w tej chwili, nawet gdy zbliża się zima. Odzyskanie terytorium i osłabienie rosyjskich jednostek wpływa na układ sił w przyszłych rozmowach. Jeśli Donald Trump ostatecznie doprowadzi do rozmów, które zamrożą linię frontu, Ukraina chce, aby ta linia była przesunięta jak najdalej na wschód. To także kwestia głębszej strategii. Demonstrując zdolności militarne i odzyskując terytoria, Ukraina sygnalizuje Donaldowi Trumpowi i zachodnim przywódcom, że zamrożenie konfliktu nie jest konieczne ani nieuniknione. Im większy impet pokazuje Ukraina, tym trudniej naciskać na Kijów, by zgodził się na trwałe straty terytorialne. Wołodymyr Zełenski zauważył, że Władimir Putin wrócił do dyplomacji i zadzwonił do Donalda Trumpa po sugestii Stany Zjednoczone Ameryki o większym wsparciu wojskowym dla Ukrainy, ale potem odłożył rozmowy. Kiedy to się nie zmaterializowało, ta obserwacja napędza ukraińską strategię. Utrzymywać presję wojskową dla przewagi w negocjacjach. Nie pozwalać Rosji się konsolidować ani Moskwie odbudować. Trzeba nieustannie wywierać presję, ograniczać możliwości Rosji i zwiększać koszty, by wojna była dla Kremla nie do utrzymania. Nastroje polityczne mogą się szybko zmienić, co Ukraina dobrze wie. Ukraina, skutecznie wykorzystując swoje możliwości na polu bitwy, zachęca do dalszego wsparcia.
Im bardziej Ukraina może pokazać, że nie tylko przetrwała, ale aktywnie odwraca rosyjskie zdobycze, tym łatwiej jest zdobyć broń, amunicję i środki finansowe potrzebne, by pójść dalej i głębiej. Wioski wokół Pokrowska nie są tak nagłaśniane jak duże ofensywy, ale pokazują zmianę w prowadzeniu wojny i mogą wskazywać jej przyszły przebieg. Rosja wierzyła, że Zachód osłabnie, a Ukraina upadnie, licząc na korzystny dla siebie upływ czasu. Wojna na wyniszczenie działa obustronnie i często zaskakuje. Każdy kolejny miesiąc trwania wojny to kolejny miesiąc, w którym Ukraina buduje własne moce produkcyjne, a rosyjska gospodarka pogarsza się pod wpływem sankcji, a liczba ofiar rośnie do poziomu, z którego trudno będzie się podnieść. A jeśli Moskwa nie jest w stanie utrzymać kilku wiosek zdobytych tak ogromnym kosztem, nie ma żadnych szans na przejście przez cały Donieck czy całą Ukrainę. Wojna trwa, bo Rosja nadal kontroluje dużą część Ukrainy. Moskwa nadal dysponuje zasobami i może prowadzić operacje oraz generować nagłówki o stałym wzroście przemysłowym. Jednak sytuacja staje się coraz trudniejsza dla Kremla. Każde ukraińskie zwycięstwo i odzyskanie terytorium to kolejny sygnał dla Zachodu, że warto zwiększać presję ekonomiczną i geopolityczną. Dziękuję za oglądanie. Jeśli interesuje Cię szersza sytuacja strategiczna na Ukrainie, obejrzyj nasze filmy o militarnych i ekonomicznych aspektach konfliktu. Zasubskrybuj, by śledzić codzienne wydarzenia. Dziękuję za oglądanie.